Cześć, w tym poradniku omówię, na co warto zwrócić uwagę podczas wyboru karty graficznej do montażu oraz edycji wideo oraz w jaki sposób karta NVIDIA GeForce RTX serii 50 pomoże Ci w codziennej pracy nad materiałami wideo. I będąc tutaj transparentny, materiał został przygotowany we współpracy z NVIDIA oraz z marką INNO3D. Na potrzeby tego materiału będę używał karty graficznej INNO3D GeForce RTX 5080 X3 Gaming OC, która posiada 16 GB pamięci VideoRAM GDDR7. Nazwa jest dosyć długa, skomplikowana, natomiast sama karta graficzna jest dobrze skonstruowana, jest solidna, ma dobre, aktywne chłodzenie, jest bez wodotrysków, co ja osobiście lubię, ponieważ nie lubię dopłacać za zbędne elementy, jakim jest oświetlenie LEDowe kolorowe, bo i tak na to nie patrzę. Producent dzięki temu, że zrezygnował w tym modelu z tych wodotrysków, fajnie uplasował cenowo tą kartę graficzną pośród innych konkurentów, dzięki czemu jest ona naprawdę, naprawdę dobrym wyborem, jeżeli chodzi o edycję i montaż wideo. Dzięki technologii NVENC render naszych projektów wideo będzie zdecydowanie szybszy. Dostęp do kodeka AV1, który stanie się przyszłością projektów wideo, będzie dostępny dla Ciebie. Wsparcie plików wideo, jeżeli chodzi o próbkowanie 4:2:2, zmienia kolor korekcję chociażby DaVinci Resolve, co jest znakomitym plusem, bardzo fajna opcja dla nas. Karta graficzna jest odpowiedzialna za komfort naszej pracy. Akceleracja efektów wideo podczas pracy, odtwarzanie materiałów wideo, dekodowanie tychże plików, wsparcie podczas kolor korekcji, czy też wyniesiony na piedestał eksport projektu wideo do pliku. Za to wszystko jest odpowiedzialna m.in. karta graficzna. Jeżeli miałbym teraz składać dla siebie komputer, pierwszym elementem, który brałbym pod uwagę jako bazę, byłaby to karta graficzna. Zostań do końca, aby dowiedzieć się, w jaki sposób wybrać najlepszą kartę graficzną do montażu wideo oraz co jest istotne aktualnie, jeżeli chodzi o sam proces montażu wideo. Karty GeForce RTX serii 50 oparte na architekturze NVIDIA Blackwell mają, czy też zostały zaktualizowane, jeżeli chodzi o kodek NVENC. Kodek NVENC odpowiedzialny jest za eksport naszego projektu do plików. Dzięki temu to właśnie karta graficzna bierze na siebie tą pracę i odciąża procesor naszego komputera. I chodzi o to tutaj, że karta graficzna <laughs> robi to zdecydowanie szybciej, między innymi dzięki mocy obliczeniowej oraz samej jakby architektury NVIDIA, która naprawdę jest dobrze zoptymalizowana, jeżeli chodzi o edycję, eksport materiałów wideo. A to właśnie z serią 50 zostało jeszcze bardziej zaktualizowane, nieco przyspieszone, o czym jeszcze dalej nieco wspomnę. I tutaj jeżeli zobaczymy sobie wyniki porównawcze, jeżeli chodzi o DaVinci Resolve czy też Adobe Premiere Pro, to rzeczywiście eksport oparty na architekturę karty graficznej jest zdecydowanie szybszy. Dzięki poprawie tej sprawności, jeżeli chodzi o eksport, możemy szybciej wprowadzać poprawki do naszych projektów i szybciej finalizować te projekty. Dzięki nowym algorytmom kompresji NVENC umożliwia osiągnięcie lepszej jakości przy mniejszej wielkości plików, co jest kluczowe w kontekście efektywności pracy. Tak jak powiedziałem, ja nie jestem ogromnym fanem eksportu, natomiast NVIDIA oprócz NVENC ma również NVDEC, co oznacza, że jest to technologia, algorytm, który jest odpowiedzialny za dekodowanie plików wideo. I to właśnie dekodowanie jest odpowiedzialne to, jak nasza praca na osi czasu przepływa. Czy klatkuje materiał, czy też nie. Kto doświadczył klatkowania materiału, wie, jak to jest bardzo frustrujące. Idąc duchem czasu, mamy coraz większy bitrate materiału wideo, coraz większą ilość klatek. Wiecie, te materiały są nieco cięższe, ale możemy z nich wycisnąć więcej. I tutaj właśnie NVIDIA idealnie radzi sobie z dekodowaniem plików. Odtwarzanie jest płynne, my się nie frustrujemy, więc to jest bardzo istotne i tutaj właśnie w moim mniemaniu musimy postawić mocną, mocną kropkę, ponieważ jest to element, który w moim mniemaniu jest właśnie kluczowy, bo to on będzie w głównej mierze odpowiedzialny za komfort naszej pracy. Wtedy, gdy procesor graficzny bierze na siebie odpowiedzialność za dekodowanie plików, procesor główny komputera sobie odpoczywa. Odpoczywa tak w cudzysłowie, ponieważ może swoją moc obliczeniową użyć w innych elementach naszego montażu wideo, naszej codziennej pracy, a jest ich cała masa, spokojnie, to nie tylko karta graficzna tam jest odpowiedzialna, ale dzięki temu, że odciąży nasz procesor, nasza praca staje się bardziej płynna. W takim modelu procesor ma więcej zasobów do wykorzystania na inne zadania, takie jak renderowanie efektów czy przetwarzanie audio. To szczególnie istotne w złożonych projektach, gdzie wielościeżkowe wideo i efekty wymagają dużej mocy obliczeniowej. Pamiętajmy, że owszem, ten eksport rzeczywiście jest ważny, ale lwią część naszej pracy to jest właśnie przeglądanie materiału wideo. I jeżeli przez 10 godzin ten materiał wideo będzie nam się zacinał, nasza frustracja ogromnie, ogromnie urośnie i zabije naszą kreatywność. Pamiętajmy, że to jest fundament do ciekawych projektów. Spokój, stabilna praca urodzi nam dobry projekt. I teraz można powiedzieć, o bla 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 bla, spokojna praca, komfort pracy i tak dalej. Zobacz sobie, pracujesz na materiale wideo, który się cały czas klatkuje. Frustracja jest ogromna. Jeżeli twoja frustracja jest ogromna, to gdzie znajduje się miejsce na kreatywność? No właśnie, tutaj rodzi się ten problem. Jeżeli mamy spokojną pracę na tych codziennych kliknięciach, przeglądania materiału, to mamy przestrzeń na fajne, ciekawe projekty. I to jest bardzo istotne. NVDEC wspiera wiele popularnych formatów wideo, takich jak H264, H265 czy też AV1, więc wiele z tych popularnych konsumenckich kodeków nie będzie miało problemu z dekodowaniem. Karty NVIDIA GeForce RTX serii 50 dołożyły również wsparcie, jeżeli chodzi o Pliki wideo z próbkowaniem 4:2:2. Co to dla nas oznacza? Mamy większą kontrolę, jeżeli chodzi o kolor korekcję i większą swobodę pracy. Po prostu te pliki są lepiej dekodowane niż jeszcze w poprzednich architekturach. Więc architektura NVIDIA Blackwell fajnie tutaj wspiera kolorystów, bo dzięki temu to, co będziemy robić sobie chociażby w DaVinci Resolve, będzie jeszcze bardziej płynne z próbkowaniem 4:2:2, które staje się coraz bardziej popularne, bo jest w konsumenckich kamerach, aparatach i wiele osób korzysta właśnie z tego próbkowania, bo ma ogromny potencjał. Dzięki temu podczas edycji materiału wideo masz dostęp do bardziej szczegółowych informacji o kolorach, co pozwala na bardziej precyzyjne korekcje barwne oraz minimalizuje zniekształcenia kolorów. Dla nas oznacza to mniej frustracji z ograniczeniem podczas kolor korekcji, a także większą precyzję działania. Dzięki tym właściwościom montaż wideo staje się bardziej precyzyjny i kreatywny, co przekłada się na profesjonalny efekt. Karty graficzne NVIDIA GeForce RTX serii 50 dekodują oraz kodują materiały wideo z kodekiem AV1. AV1 to kodek, który naprawdę generuje nam solidnej, wysokiej jakości pliki wideo przy minimalnej wadze plików. I generalnie brzmi jako błahostka, natomiast jeżeli platformy streamingowe zaczynają się interesować tym kodekiem, to jest coś na rzeczy, czyli to powoli stanie się standardem, a także wymogiem. W kontekście montażu wideo, czy to w Adobe Premiere Pro, DaVinci Resolve, czy też w innym programie, daje to nam fajne zarządzanie przestrzenią dyskową. No bo skoro możemy generować pliki wideo o takiej samej jakości z mniejszą wagą pliku, no to dlaczego z tego nie skorzystać? Kto przerzuca się dyskami, ten wie, jak jest to bardzo istotne. Więc tutaj gorąco polecam, jeżeli posiadasz kartę graficzną z serii 50, skorzystać właśnie z AV1. Naprawdę, naprawdę warto. AV1 osiąga to poprzez zaawansowane algorytmy, które zmniejszają rozmiar pliku wideo o około 30% przy zachowaniu tej samej jakości obrazu. Mniejsze pliki AV1 mogą być szybko przesyłane przez sieć, co jest korzystne w przypadku współpracy z zespołem lub przesyłania materiałów do klientów. To przyspiesza proces edycji i publikacji. AV1 jest zoptymalizowany do obsługi plików wideo o rozdzielczości 4 i 8K i jak widzimy, jest to nowoczesne rozwiązanie. Karty graficzne NVIDIA GeForce RTX serii 50 mocno, mocno wspierają funkcje AI, chociażby w DaVinci Resolve czy też w Adobe Premiere Pro, ale też w innych programach do zadań kreatywnych. Dzięki najnowszej architekturze NVIDIA Blackwell funkcje AI działają jeszcze szybciej dzięki mocy obliczeniowej karty graficznej. I teraz trochę z polskiego na polski. No bo tak, funkcje AI są świetne, bez wątpliwości, mają fajne efekty, są catchy, jeżeli chodzi o kreatywność, fajnie to wygląda. Natomiast one naprawdę wymagają dosyć dużej mocy obliczeniowej, żeby to szybko po prostu było wdrożone w nasze projekty wideo. No bo co z tego, że wytniemy na przykład za pomocą Magic Mask naszą postać, Ale to będzie trwało pół godziny. No i jeżeli mamy tutaj kartę graficzną nieco mocniejszą, to to nie będzie trwało to pół godziny, tylko 30 sekund. I wtedy fajnie, fajnie się w to wszystko zazębia. No i właśnie Nvidia zawsze tutaj, jeżeli chodzi o te funkcje AI, świetnie działała. Dlatego ja zawsze polecam karty Nvidia, bo one działają świetnie, jeżeli chodzi o DaVinci Resolve, Premiere Pro, jeżeli chodzi o edycję wideo, działa to zdecydowanie szybciej. I teraz dzięki tej szybkiej responsywności, dzięki tej szybkiej odpowiedzi możemy po prostu brać z tego torcika, jeżeli chodzi o funkcję AI programu do edycji wideo, wszystkie te fajne elementy, ponieważ szybko one się ukażą w naszych projektach. DaVinci Resolve ma wiele funkcji AI i tam właśnie karta graficzna może rozwinąć swoje skrzydła. Bierze udział m.in. w takich funkcjach jak automatyczna korekcja kolorów, trenowanie głosu i zmiana ludzkiego głosu, tzw. AI Voice Convert, automatyczne tworzenie edycji wielokamerowej, asystent ścieżki dźwiękowej, AI Assistant, remix muzyki, AI Music Editor, Magic Mask, inteligentne kadrowanie, Smart Reframe, zwiększanie rozdzielczości nagrań, Super Scale, identyfikowanie i usuwanie obiektów, Object Removal, synchronizacja dźwięku, Audio Sync, inteligentne wypełnianie, Smart Fill, przekształcanie mowy na tekst, Speech to Text, analiza scen, Scene Cut Detection. Jaką zatem kartę graficzną wybrać do edycji wideo? Ja ze swojej strony rekomenduję, aby taka karta graficzna miała minimum 8 GB VideoRAM, chociaż tak naprawdę według mnie 16 GB to jest takie naprawdę optimum. 8 GB może być nieco mało, chociaż wiele projektów pójdzie. 16 GB sprawi, że praca będzie komfortowa, płynna, stabilna. Zakładka Fusion nie będzie się tak mocno przytykać, jeżeli chodzi o DaVinci Resolve, więc tutaj jest tak kwestia zamknięta. Idąc dalej, wybierz kartę graficzną, która posiada aktywne, dobre chłodzenie, ponieważ ta karta graficzna będzie pracowała na wysokich obrotach. W moim przypadku, gdzie pracuję na karcie graficznej Inno3D RTX 5080 X3 Gaming OC, ta karta graficzna ma naprawdę fajną kulturę pracy, nie ma jakichś wysokich temperatur, jeżeli chodzi o moment, gdy pracuję na pełną moc. No i tak jak wspominałem, ja nie lubię wodotrysków, dzięki temu ona jest po prostu subtelna. Ja nie zaglądam pod komputer, czy mi się karta graficzna świeci i dzięki temu producent ma fajny pricing, jeżeli chodzi o pułap cenowy tej karty graficznej, więc tutaj jest fajny element do tego, aby się nią zainteresować. Idąc dalej, tutaj karta graficzna Nvidia, która ma fajne encodery, dekodery. NVENC, który będzie eksportował projekty wideo naprawdę zdecydowanie szybciej niż procesor i będzie jeszcze szybciej dekodował projekty wideo, dzięki temu właśnie ta praca na osi czasu będzie szybsza. Wsparcie próbkowania 4:2:2, kodek AV1, wiecie, to są naprawdę fajne takie punkty, gdzie jest to dosyć istotne, dlatego ja tutaj stawiam na Nvidia. Nvidia Studio, nie tylko sterowniki, ale w ogóle cały kompleks, jeżeli chodzi o pracę kreatywną i tutaj wsparcie inżynierów i tego, jak te karty graficzne Współpracują. Zresztą, jak sami zobaczycie, producenci oprogramowania sami rekomendują karty graficzne od NVIDIA, ponieważ one fajnie są zoptymalizowane do takiej pracy kreatywnej, w tym właśnie montażu wideo. Więc tutaj ta stabilność pracy, szybka responsywność jest na najwyższym poziomie i ja z tego korzystam od wielu, wielu lat. Lubię po prostu stabilność i dobrą optymalizację wydajności. Karty od NVIDIA mają również wsparcie kodeka AV1, który jest jakby dedykowany wysokim rozdzielczościom, jeżeli chodzi o materiały wideo. Wysoka jakość pliku przy jego małej wadze to po prostu jedyny słuszny wybór. I jeżeli zbierzemy te wszystkie punkty w całość, to tutaj z całą pewnością mogę polecić Wam kartę graficzną NVIDIA GeForce RTX 5080 X3 Gaming OC od INNO3D. Daj znać w komentarzu, jaką Ty kartę posiadać, bądź nad jaką kartą się zastanawiasz.